Biblioteki w tych małych miejscowościach są jedynymi ośrodkami kultury. Nie ma kina, nie ma, jeszcze kiedyś były jakieś świetlice wiejskie czy coś takiego działało. Teraz wszystko się skomercjalizowało. Świetlice zostały przekształcone na jakieś miejsca, gdzie odbywają się zabawy, prawda, komunie, wesela i tak dalej. Biblioteka powinna wypełnić tą niszę, ten brak. Mieszkańcy mogą się tam spotykać i mamy fajne bibliotekarki, które są stamtąd, wywodzą się z tych mieszkańców, znają wszystkich doskonale, od małego do dorosłego. Mają z nimi świetny kontakt i to wszystko sprzyja temu, że wszyscy do biblioteki się garną.
Musi się dużo dziać dla młodych ludzi, którzy nie będą przychodzić po samą książkę, tylko będą też przychodzić jakby przy okazji jakichś wydarzeń kulturalnych, ale takich do nich dostosowanych, czyli warsztatów jakichś fotograficznych, warsztatów właśnie może dziennikarstwa internetowego, warsztatów graficiarskich, warsztatów jakichś innych. Będzie to sposób, żeby przy okazji ich też namówić do czytania i pokazać im, że książka jest ważna.
Tak naprawdę animowanie jednej takiej postaci, takiej krótkiego sekwencji, którą tam widzieliście, to jest kilka dni pracy. Widzicie, jak się nakłada postacie? Takie duchy jakby. To zdjęcie, które widzicie pod spodem.
Na początku nie wiadomo było, co z tym internetem zrobić i z tym komputerem, bo jednak biblioteka to tradycja, prawda, książka, kurz, tak, półki. To jednak no, to jest część naszej pracy i nie możemy się zupełnie od tego odciąć, ale internet przyciąga młodych ludzi. To musiało współgrać i musieliśmy to po prostu przyjąć z całym dobrodziejstwem inwentarza, czyli i z tą masowością odwiedzin, także nie ma już ciszy, bo wszyscy klikają i słychać te myszki.
Całkiem ręce będziemy przyspieszać. Opuszczone, opuszczone do góry, wyżej i jeszcze.
W pewnej indiańskiej wiosce Wielkie Sokole Oko zwołuje zebranie i powiada: posłuchajcie, bracia, musimy wybrać się na polowanie, ponieważ skończyły się zapasy jedzenia. Przejeżdżają przez żelazny most. Jadą dalej. Rozglądają się.
Jeżeli chodzi o czytelnictwo, to się tak trzyma na równym poziomie. Natomiast o zaangażowanie W edukację, w zajęcia kulturalne jakieś, to jest o wiele bogatsze. Przede wszystkim no, jest sprzęt, na którym możemy wiele rzeczy robić. To przyciąga. Nie ma się co oszukiwać, nie? Dzieciaki przychodzą grać, starsze osoby przychodzą, żeby założyć sobie pocztę, żeby przeczytać maila. Przychodzą też kupować bilety lotnicze tutaj do mnie, nie? Ja im w tym pomagam. Jest fajnie, bo na przykład jak przychodzi jakaś starsza osoba, mówi, ja byłam na kursie internetowym, ale już nic nie pamiętam, teraz sobie chcę wszystko odnowić i przychodzi sobie tutaj, zadaje sobie jakieś zadanie, przychodzi tutaj i je wykonuje. Dzieciaki jej pomagają, no bo to jest fajne właśnie, że dzieciaki jej tu pomagają.
Co teraz robimy? Siedzimy, czekamy. A może coś przeoczyłam? Ważnego, nie?
Że po prostu bardzo często gubimy różne dokumenty. Gdy przez ostatni miesiąc pełniłem służbę tutaj na dyżurce w Jarocinie, okazało się, że zgłosiło się 12 osób. Każdy może sobie sprawdzić, czy ten dokument nie figuruje jako utracony.
Udało nam się rozwinąć współpracę z policją, z jednostką wojskową i teraz koalicja liczy około 60 osób. To dosyć sporo różnych ludzi, bo to są przedstawiciele stowarzyszeń, przedstawiciele instytucji kultury, urzędu, ale też na przykład cukiernicy, sklepikarze, którzy potrafią nam wypożyczyć manekiny, bo potrzebujemy je w coś tam ubrać, albo taki z sklepu zoologicznego, bo czytamy Ptasie Radio. Wydawało nam się, że najlepiej wszystko zrobimy same, że jak z kimś, to może niekoniecznie wszystko będzie tak, jak chcemy, ale dzięki tej koalicji wokół biblioteki okazało się, że jednak współpraca z innymi daje nam dużo zupełnie innych możliwości. Że takie spotkanie, kiedy zapraszamy wszystkich koalicjantów, ono też powoduje nagromadzenie nowych pomysłów.
Hełm, hełm, 20 sekund.
Hełm, kask, co za różnica?
Nienawidzę jajecznicy. Nawet jak babcia robi ją polaną keczupem i nazywa zachód słońca nad Madagaskarem. Ale tutaj była jakaś inna.
Biblioteka może być takim miejscem, gdzie można wymienić doświadczenia, wymienić się jakimiś dobrymi pomysłami, radami, a czasami też polega to na tym, że ktoś dzwoni i mówi: potrzebuję krzesła, możecie mi pożyczyć? Możemy, ale potrzebuję ich więcej. My nie mamy, ale wiemy, że ma muzeum, no to dzwonimy. I to też w takich zwyczajnych, takich prozaicznych by się wydawało sprawach, że wokół nas może się zbudować taka właśnie koalicja, może nawet nie na rzecz biblioteki, tylko na rzecz kultury. Na rzecz tego, żeby się coś pozytywnego działo.
A czemu ci tylko pół głowy widać?
No ciebie też.
A teraz?
No teraz jest dobrze. No.
Słyszy pan tu?
Słyszę.
Słyszą się panowie.
Bardzo, bardzo dobrze.
No i możecie sobie teraz rozmawiać.
Teraz się pytam, co będzie na obiad.
Jak mnie zaprosisz do restauracji, to będziesz jadł.
To mi się podoba. Mi się nie chce rozmawiać, wyłączam.
I koniec, nie?
Nie.
Fajna zabawa to jest. To jest fajne, nie?
Mam pytanie za 100
Było ich bardzo niewiele. No to tak pokrótce, ponieważ to z opowiadań mamy mojej pamiętam twarz tego mojego wujka, którego nie pamiętam już w ogóle, tylko ze zdjęć. No to tak chciałem powiedzieć, że ta kultura bardzo bogato tu się rozszerzała.
No ja znam tego pana z tą mandoliną tu, to znaczy pierwszy ten. Tego znam. Tych drugich nie mogę sobie przypomnieć, ale tego bardzo dobrze znam.
Ale gdzie często występowali? Gdzie można było?
Były wieczorki, gdzie chór śpiewał i mandoliniści grali też, nie? Także to...
To jest naprawdę bardzo ciekawe grzebanie w przeszłości, a poza tym rozmowy z tymi ludźmi. To są żywi świadkowie tamtej historii i ich relacje, ja uważam, są naprawdę bardzo bardziej cenne od jakiejś książki pisanej przez naukowca, który tam z jakichś źródeł czerpie informacje. A to są świadkowie, którzy naprawdę to widzieli, przeżywali i przekazują nam to razem z emocjami. Często jest to i śmiech, i łzy. I to jest takie bardzo takie ludzkie po prostu.
Na zabawy. A myśmy organizowali w 40 z Walerym Czechem, kolegą, biblioteka. Myśmy zabawy organizowali wstęp książka.
Piękna sprawa.
No.
Wydaje mi się, że po jakimś czasie ta historia się całkowicie wypaczy, że obraz tej naszej miejscowości zostanie przekazany zupełnie inaczej. Istnieją jeszcze możliwości, żeby gdzieś to zapisać, bo chodzi mi o to, żeby ta historia była pisana przez ludzi. A to, jak ktoś ją będzie odbierał czy czytał, to już jest indywidualna jego sprawa.
Nie ruszajcie się z miejsc. Wy jesteście najważniejsze, bo już te trzy osoby widać na naszym filmie. Teraz twoim zadaniem będzie pomału ruszać ręce ten. Na jednym kliknięciu masz ręce tak, potem na następnym kliknięciu masz ręce tak, minimalnie do góry, następnym tak i następnym tak. Dobrze? Tak, proszę do przodu teraz wszystkich, którzy zostali. Tak, już trochę ten. I musisz mocniej, mocniej. O, świetnie. Dobrze.
Te koleżanki, które pracują na filiach mniejszych, wiejskich, poczuły się bardziej dowartościowane, zobaczyły, jak można pracować, wymieniać się doświadczeniami, usłyszały, co robią inni. Pewnie zmieniły też zdanie, że warto, że trzeba wyjść, nabrały takiego doświadczenia i przeświadczenia, że właściwie wszystko mogą, że nie ma, że nie wyjdzie. Jak nie wyjdzie, to trudno, ale spróbować warto.
Znaczy zauważyły wiele dobrych rzeczy właśnie, że internet jest ważny, że maile są ważne, że ta wymiana doświadczeń jest ważna, że nie można się bać tej technologii, że trzeba wychodzić ze wszystkim do przodu, że mają wsparcie wśród swoich mieszkańców i wśród nas nawzajem, tak, że to nie jest wcale takie trudne, że trzeba ten pierwszy krok zrobić i tym pierwszym krokiem dla zmiany ich myślenia były wizyty na szkoleniach.
Nawet jak tylko to są pojedyncze osoby, 2 czy 4 osoby, to warto dla nich to robić, co robimy.
Adaś, to ty mnie w ogóle nie słyszysz teraz, jak ci nie działają? Słyszę, ja was słyszę. Halo? No słucham cię. Adaś. O, no szkoda. No, nie. Jestem w bibliotece. I biblioteka prowadzi taki kurs na komputer i właśnie zadzwoniłam do was, nie? Czy tak, tam jest babcia, no widzisz, Oliwierek się wstydzi. Podoba ci się w szkole, tak? Tak? Co? Uczysz się holenderskiego, tak? Tak, uczysz się, tak? No. No to daj tatusia jeszcze trochę, daj. No. Naprawcie sobie głośniki, to będziemy rozmawiać. No to fajnie, no to trzymajcie się, no to papa. Papa, no. No ale się cieszą.
No to rozmów.
No. Się cieszą, że mama założyła sobie Skype i może później z nimi rozmawiać. <laughs>
Tych seniorów przeszkoliło się u nas już bardzo dużo, bo ponad 100 osób. I ci seniorzy dzisiaj komentują nasze wpisy na Facebooku. Potrafią też być w sieci i potrafią być też na portalach społecznościowych i doceniają to, że przez bibliotekę oni otworzyli swoje horyzonty.
Moje wysłuchanie. Do widzenia, do widzenia, do widzenia. Cześć. Cześć.
To, co się dzieje w dużych miastach, z dużym nakładem środków, tak naprawdę tutaj, przekładając to na nasze warunki, na nasze realia, jest możliwe. I właściwie powiedziałam sobie, że nie ma rzeczy, której chyba by się nie dało zrobić. Wypromować bibliotekę, zmienić wizerunek nasz, odbierany przez ludzi, no i przede wszystkim dać przyjemność innym.
Dzieciaki się cieszą i chcą dalej działać, chcą dalej być aktorami, chcą kręcić, chcą być z nami i fajnie.
Cieszę się, że jeszcze mi trochę do emerytury zostało, jednak popracuję tutaj i będę robić to co chcę i co lubię.
Biblioteka jest <laughs> otwarta dla wszystkich i myślę, że każdy powinien, właśnie biblioteka powinna być takim miejscem, gdzie każdy powinien coś dla siebie znaleźć.
I co? I będziemy oglądać film. Czy gdzie się gasi światło? O,